Witam Was, kochani, bardzo serdecznie 12 dnia naszej podróży i dzisiaj obiecuję, to będzie wyjątkowo krótki filmik, a nazwałam nasze dzisiejsze spotkanie To już koniec. I kochani, trzymam w ręku klepsydrę, czyli dwie szklane bańki, w których znajduje się piasek. Piasek, który odmierza nasz czas. Czas, w którym coś się zadziewa, czas naszych małżeństw, ponieważ o nich mówimy podczas tego 21-dniowego wyzwania. Czas, w którym coś się zadziewa. Dzieją się różne sytuacje, różne zdarzenia mają miejsce. Czas płynie. Czas, który jest nieskończony. I podczas tego czasu doświadczamy różnych, zarówno tych dobrych, jak i tych smutnych sytuacji w naszym życiu. Ale kochani, kiedy już wydaje nam się, że dotykamy takiego czasu, w którym kryzys już nas tak dopadł, że to już jest wszystko koniec. Piasek z jednej bańki do drugiej się przesypał, że nie ma już ratunku dla naszego małżeństwa, to chcę Wam powiedzieć, że ten czas, dopóki małżeństwo trwa, dopóki obie strony mówią, że chcą ratować związek, podkreślam obie, bo jeżeli jedna mówi już kategorycznie nie, definitywnie i taką podjęła decyzję, taki związek będzie ciężko odbudować, uzdrowić, odnowić. Niemniej jednak i w takich momentach, jeżeli druga strona walczy, to prawdopodobnie mogą się zadziać różne cudowne momenty. Ale wracając do sytuacji, w której dwie osoby walczą o swój związek i chcą walczyć, to zobaczcie, że ta klepsydra jest jak znak nieskończoności. Tak jak powiedziałam, kiedy obie strony mówią walczę, obie strony mówią walczymy, to zobaczcie, że póki trwa związek, to jest szansa, żeby wyjść z kryzysu, Żeby kryzys potraktować jako transformację, coś dobrego, coś, co może zmienić Wasz związek na lepsze. W jaki sposób możecie to zrobić? Najprościej to zacząć ze sobą rozmawiać, komunikować się, mówić o swoich uczuciach, o swoich potrzebach, mówić, co Was boli. I jeżeli sami ze sobą w tym kryzysie nie dajecie rady rozmawiać, ponieważ każda Wasza rozmowa kończy się awanturą, kłótnią, to polecam terapeutów, psychologów, polecam oczywiście również i siebie. Ale jest jeszcze inna droga i według mnie najlepsza to zawołać do Boga i poprosić, żeby to On zaczął odnawiać, uzdrawiać, odbudowywać wasze małżeństwo. Zawołać razem do Boga, który połączył was i który był świadkiem na waszym ślubie. I On na pewno, jako ten dobry świadek, będzie wam chciał pomóc. Na pewno chce wam pomóc. Tylko czeka, aż się do Niego zwrócicie. I kochani, zakończę takim wersetem z Rzymian, listu do Rzymian apostoła Pawła, rozdział 13, werset 8. Nikomu nic winni nie bądźcie prócz wzajemnej miłości. Kto bowiem kocha drugiego, wypełnił prawo. I co to dla nas oznacza ten werset? Nikomu nic winni nie bądźcie prócz wzajemnej miłości. Kochani, oznacza to dla nas, dla partnerów, że ja nie jestem nic winna mojemu mężowi, a mój mąż nie jest winny nic mi. Nie jest dłużnikiem niczego. Taka perspektywa zmienia sposób patrzenia na tą drugą osobę. Bo kiedy wydaje nam się, kiedy patrzymy na nią, że ona jest zobowiązana i winna teraz temu, że musi robić to, to i to i tamto, to mamy oczekiwania. Niespełnione oczekiwania roszczą pretensje do tej drugiej osoby, roszczeniowość. A kochani, zobaczcie, że my mamy wypełniać słowo. Nikomu nic winni nie bądźcie. Czyli On nie jest winny mi niczemu, a ja nie jestem winna jemu niczego. Oprócz wzajemnej miłości, czyli jednak jest coś. Czyli jestem winna mu miłość. Tak mówi słowo. Co to znaczy winna miłość? To przywilej kochać. Ja lubię takie łagodne słowa, miłe słowa i zamienię to słowo winna na przywilej kochać drugą osobę. Co to znaczy kochać drugą osobę? To znaczy szanować ją, akceptować ją z jej innością, z jej różnorodnością, przyjmować ją taka, jaka ona jest, bez zmian, nie chcieć ją zmieniać według swojej koncepcji danej osoby, według swojego światopoglądu, ale przyjąć ją, usłyszeć, zobaczyć i zaakceptować ją taką, jaka ona jest. I to jest miłość. Uszanować ją z tym, z czym do nas przychodzi. Uszanować i zaakceptować ją z jej uczuciami, z jej myślami, z jej przekonaniami. To jest pierwszy krok, a drugi to oczywiście możemy ze sobą rozmawiać. Możemy nie zgadzać się w różnych tematach, w różnych dziedzinach życia, ale widać, że miłość mamy mieć względem siebie zawsze. Pomimo różnic, pomimo inności. Mamy siebie kochać. I tego Wam życzę z całego serca, żebyście tak na siebie patrzyli oczami miłości, szacunku dla Waszej inności i różnorodności. Ściskam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia jutro. Pa!